What does the Emperor bid?
E, no i teraz tak.
Bring me to my men.
Tu wyczyściliśmy. Moglibyśmy teraz w sumie iść na tego gościa. Mamy minus trzysta dwadzieścia pięć golda.
So,
To jest dość słabe. E, w takim razie może magiczne posiłki i większe przychody przynajmniej raz. I dzikie serce poproszę. Też spoko opcyjka. No i teraz tak. Oblężamy nim, a nim tylko podchodzimy jako pomoc, nie?
Huntsman General, where next?
I am Prince and Emperor.
E, dobra. No mają dość sporo tych jednostek. osiem tur.
Into battle.
Tracker of distinction.
Dobrze, no to niech tak sobie stoją. Tu jakoś sobie damy radę. Ubersreik jest karczma pod krwawym księżycem. Dodatkowo to bym chciał i możliwe, że właśnie zbrojownię. Więc tu na razie nic nie budujemy. Choć przydałaby się przędzalnia, nie ma to tamto.
I will hear your petition, but make no promise.
No nie, nie chcę są paktonie agresji. O, Marienburg się przemieścił, to jest też niesamowita okazja.
I refuse.
No dobra, oni nie będą chcieli tutaj walczyć. Możemy sobie zrobić w takim razie tryb w obozie.
Camp and forage.
Tutaj zbierać hajs. Nic innego nam nie zostaje. Karczma co robi? Kody pięćdziesiąt, ład publiczny plus dwa. Dodaje mury do osady. No i kuszą. Ile kosztuje tysiąc złota tylko. Dobra, niech będzie. To na opartego nie trzeba by było już stawiać tej strażnicy, mimo że garnizon miałbym trochę ograniczony. Dobra, jest. Porta oczywiście. Na spaczenie nas nie zdać. Produkcja towarów handlowych albo linia montażowa. Dajmy tak.
Huntsman General.
Na razie jednostki jako tako się sprawdzają. sześć tur do wyczerpania zapasów. Nie oblegam ich, bo nie mam, znaczy nie szturmuję, bo nie mam dodatkowo dostatecznie dobrych jednostek, więc to dość ciężka bitwa. E, dobra. Talabecland czy Hochland? No za Talabecland oczywiście. Dlatego, że ma Talabheim, a tam ma rycerzy gorącego słońca.
Raise your weapons.
I'll ignore that.
Dobra. Luthor Boka cały czas stoi i czeka.
Huntsman General.
Tu w Altdorfie raczej nic ciekawego nie mogę teraz zrobić. Ewentualnie pola do podniesienia rozwoju, ale to nie jest mi potrzebne jakoś specjalnie. trzy tysiące dwieście złota będę potrzebował. To jest to, czego potrzebuję. On braciak nie ma. Ciężko tutaj jest Imperium na początku, nie ma czego tak naprawdę plądrować. Jedyne co można pójść, to tak naprawdę tutaj właśnie na Skarsnika, trochę go pomęczyć. O proszę. Nie mogli się powstrzymać. Dobra, plus cztery dyscypliny, a dla moich halabardników niech będzie. Szkoda, bo teraz po tej bitwie będzie mógł pewnie ten koleś wyjść z, z obozu i cesarz zaatakować. No ale dobra. Czaszkołupy strasznie mnie wkurzały zawsze. Przejąłem Helmgard, to praktycznie co trzy cztery tury przychodziła pełna armia czaszkołupów i mnie tutaj e, męczyła. No dobra. E, trudno, tam dwa punkty nic mnie tutaj nie zbawią.
The Empire endures!
Dawaj moich szermierzy naprzód.
What do you bid?
Po dwie jednostki łuczników z halabardnikami.
Finding range, sir.
Pyk was tutaj. Wieczka niech będzie. A ty też.
Ready to fire!
Handgunners!
Spot us the target!
Handgunners! Crossbows ready, General!
Dobra. Powiedzmy, że tak powinno być.
I am fury!
Imperator Karl Franz tutaj gdzieś na przodzie. No i Gwardia Reiklandu będzie tutaj
Taking aim!
stała i czekała. Dobra, was jako jedynka. Zablokujmy.
Halberdiers!
Proszę mi tutaj podejść.
Moving now! For Heldenhammer!
Jego. No być ok. Może jeszcze troszeczkę tutaj. Tę stronę, dobra. I teraz nasi mogą stanąć w tym miejscu i mieć doskonałe pole ostrzału. Dobre, panie, jak pan się nazywasz? Luthor Boka, dawaj do przodu. Pokaż, co ci twoi łucznicy potrafią.
Ulrich's wrath!
Można ich ustawić z tej strony, to jest bez różnicy.
We are
Jego włócznicy niech stworzą tutaj drugą linię przodu. Będą zasłaniać? Niekoniecznie, dobra. Mogą iść. No i sam ty oczywiście też podchodzisz gdzieś tutaj i będziesz sobie strzelał pomiędzy drzew. Okay, przyspieszmy, bo to oczywiście oni atakują. E, nasz magik, co on tutaj ma? Bursztynową włócznię, spoko, dzikie wcielenie Wysena i stado zagłady.
No raczej stado zagłady będziemy głównie używać. Bursztynowa włócznia byłaby dobra, gdyby się tutaj pojawiły jakieś wielkie potwory, a się nie pojawiają. Gwardia Reiklandu na snotlingi. To jest super wybór. Niech staną gdzieś z tej strony, niech się schowają w tym lesie. To niestety też mają trochę snotlingów. Te jednostki tych um, halabardników, tam włóczników też niech się tutaj rozstawią trochę mocniej. Pokryją całą linię, bo snotlingi na pewno się będą przebijać. Okej. No i wy jakoś tak, coś tego. Jeden snotling na szczęście. Powolnijmy to, Gwardia Reiklandu czeka. Ty oczywiście musisz snajpować yy, tego tutaj Ugroka Łamizomba. To jest jednostka, która cię interesuje, gościu.
By Ulric's wrath!
No i dobrze. Orkowe chłopaki dostają już z muszkietów, zaraz tutaj włączą do nich pewnie goście z yy, pistoletami.
Free company!
Tak, będziecie strzelać, czy nie będziecie strzelać? Dobra, strzelają, jest dobrze. Yy, Okej, snotlingi są z tamtej strony, niedobrze. Ale już wybiegają tutaj Gwardia Reiklandu, ustawcie się bokiem.
Halberdiers!
Reiksguard!
Dobra, i teraz tak naprawdę tutaj tu yy, się martwić tymi snotlingami tutaj z tyłu.
Amber Wizard! Advance!
Do zagłady.
Come!
I już dobrze. I już zdobywa, robi żniwa.
Reiksguard! Ready for war!
Okej, no i co? No te snotlingi muszą później zginąć od włóczników.
For Heldenhammer!
Halabardnicy niech im pomogą. Oni dość mocno wciry dostają od yy, włóczników, orków zresztą.
Bread! Reiksguard Knights!
Ciekawe. Ach, ohydne tchórze to były. Tego tak. Dostaliśmy wcirki.
No
Dobra, wycofać się ziomeczki.
Sigmar preserve us!
Zobaczmy, jak tutaj wygląda. Snotlingi już lecą.
Amber Wizard! Ready for war!
Karl. Na ugrokoła mi ząba bym cię poprosił.
Target!
Czy ty mógłbyś tutaj strzałę wyczarować w niego? Byłoby miodnie.
Amber Wizard!
Dobra. Całe stado jakoś gdzieś tutaj rzucić.
Rip and bring it down!
Oho, ohydne tchórze oczywiście. Dobra, Gwardia Reiklandu.
To battle!
Zapraszam uciekać.
Go!
Wywalczcie z nimi, wy się wycofajcie. Łucznicy podchodzą, jest dobrze, jest spokój.
Sigmar calls! Go! For the twin
Nasi muszkieterzy do nikogo nie strzelają na ten moment. Moglibyście tutaj do nich spróbować postrzelać? Da radę?
Reiksguard Knight!
No, dają radę, okej. Można, można.
Heldenhammer!
<laughs> Zwała, nasz magik dostaje straszne wciry od snotlingów.
War!
Ja nie chciałbym go tracić swoją drogą.
Free company!
Więc was poproszę tutaj strzelać do niego.
Reiksguard Knights! By Ghal Maraz!
Na te snotlingi. Nie przepuśćmy ich tutaj.
Ready for war!
Torboka, dobra. Wy sobie strzelacie, jest dobrze. Wy ich odpychacie.
Amber Wizard!
I są rozbici, idealnie. A, imperatorze, proszę daj radę tutaj. Tłucz go na kwaśne jabłko, dawaj. Doślimy tam włóczników. Was można dosadzić tutaj.
Now!
Zaczynacie tracić animusz. sto osiemdziesiąt hapsa. osiemdziesiąt siedem, jeszcze jedną jednostkę można by ich zniszczyć, nie?
Quick march!
Tak do końca.
No lingering!
Ten nam ucieka niestety.
Company!
Za to nasza milicja mogłaby się tutaj za nim gonić.
By Ghal Maraz!
Dobra.
Ready!
Zaatakujcie tutaj. Szarża się przyda. I zostaną złamani na pewno. Tak jest. Dobra, dobić.
To battle! By Ghal Maraz!
O, milicja, proszę bardzo. Elegancko. Jak chce, to potrafi.
Take aim! Ready! Launch!
Szkoda, że Karl z nim nie walczy, no ale trudno, trudno.
Comet!
Można mieć wszystkiego. Dobra.
Shoot them!
Wracają, strzelać do nich.
Rex! Fire! Shallya protects us! Free company!
Ech, tak wracają, nie wracają.
Keeping distance, sir!
Gdzie jest moja gwardia Reiklandu? Tutaj, dobra, zostawić już ich. Albo ciul, niech włócznicy ich gonią.
Taking position! Free company!
Jest dobrze, jest bardzo dobrze, nawet bym powiedział.
Take the ground for the Emperor!
Przeżyliśmy. Kwestia tylko tego, żeby trzeba będzie jednak uciec spod oblężenia.
We are Sigmar's heirs!
Te tury, które czekałem,
Withdraw!
pójdą przysłowiową psią pupę.
Free company!
Dobra, zakaz uciekania, strzelajcie po prostu. Jest nice, dobra, wygraliśmy. A czy trzeba ich dobijać, to tego nie wiem. Tak naprawdę.
Emperor's
Możemy ich trochę pogonić, zdobyć trochę expa.
Dobra, teraz na tamtych. Tak sobie tutaj do nich postrzelać trochę. I tam kilka jednostek, sześć to żaden problem. Eee, Carlito. Szkoda, że nie dobiłeś tego gościa. Ugrokała mi ząba, fajnie by było, gdybyś go zabił. Może jeszcze dasz radę tam do niego dobiec. Atak zwarciu dyscyplina, dawaj. Jest, leży, dobra. E, nie dobijamy więcej. Tak nie damy rady. No, mocno nas poobijali. Stanowczo, stanowczo trzeba będzie zrezygnować z tego oblężenia. Na szczęście ten dziad przeżył. Tutaj hajs, bo potrzebuję hajsu. Teraz ci nas zaatakują pewnie. Nie, to my sobie uciekniemy. Dobra. Um, cyk. I elegancko. Zaraz będę mógł sobie tutaj przyłączyć Talabecland do Imperium.
What does the Emperor bid? Okay, covering ground.
Cofamy się do siebie.
Tents up.
I command here.
E, Carlito. Nie wejdź do Ubersreiku.
My orders are to move.
Ten problem.
Equipment check.
E, trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt siedem. Dobra, myślałem nad tym, żeby Altdorf sobie rozwinąć. pięćset dziewięć natury jeszcze mamy.
It is good to see fellow...
Umowa handlowa?
No, no!
Nie, nie, o nie, dobra, nie to nie.
Sir, greetings on behalf of... Absolutely not. Who co- My hand hovers close to my...
Kim tu z Ostlandem? Oni nic w ogóle nie chcą ode mnie.
What? Surely an agreement will...
Yes, approach and make your offer.
Nowa umowa byłaby taka średnia, bo dwa razy więcej by zarabiali ode mnie.
The... Welcome, my countrymen.
O!
No, sir.
A jeśli dam umowę handlową i dostęp wojskowy?
Empire's blessing, yes.
No i super, zdobyliśmy questa. Półtora tysiąca? Eee, I teraz moździerze byśmy musieli wcielić do armii. Dobra.
Scout leader.
Ale spoko, że mamy te półtora kafla. Do pięćdziesiąt. No dobra, i tak na razie na nic innego tutaj nie możemy tego wydać.
Ile kosztuje utrzymanie? dwa tysiące siedemset siedemnaście.
The Empire.
dwa tysiące trzysta dwadzieścia osiem, no i elegancko, czterysta złota w kieszeni. Na początku to jest bardzo dużo. Transformacja Kadona w takim razie poproszę. Dźwięk przychody poproszę i daj mi a, ulepszoną transformację, dobra.
Now.
Teraz podejrzewam, że będzie opcja połączenia Talabeklandu. Tak też zrobimy. Znowu z autorytetem wejdziemy na zero, ale nie szkodzi. Uuu. Może być ciekawie.
Not here! This is what we trained for!
Dobra, odpuścili nam na szczęście. Ale secesioniści nas dojadą.
Battle positions!
O rany, tak ścięło, że już myślałem, że będzie drop. A jednak. A jednak. Dobra, już odpalam z powrotem. Dobra, mamy to.
All or nothing!
Um, <laughs> jak teraz wiemy, jak to się rozwiąże. Jakbym ich tutaj zaatakował, mam cztery jednostki włóczników. Mm. Raz, dwa, trzy jednostki bohaterskie. Te snotlingi niestety są. Dobra, spróbujmy.
Close in and kill!
Spróbujemy zabić ich i uciec przed secesjonistami.
Dobra, posiłki są w drodze, więc spoko.
Sigmar commands!
Niestety na razie nie mają tego rozstawienia.
By Sigmar's will! Ranald's aim, we're ready!
Dzięki Winterwolf za followa. Dobra, no i możemy rozpocząć. Zobaczymy, gdzie oni są. Tutaj stoją. Dobrze. Siemanko. Okej, w takim razie my sobie ustawimy tych włóczników gdzieś tutaj pod zboczem.
Quick march!
Dwójeczka na górze.
Pay!
I oczywiście masz nakaz praktycznie uciekania. Dobra, tych snotlingów, te snoty całe trzeba by tutaj pozabijać. My ty się do tego nadajesz bardzo dobrze. O, trzysta zdrowia, dziękuję. My tą strzałą też mógłbyś sobie strzelić. To tam w porządku. W porządku. Studia ogarnięte. O kurde. O tego się nie spodziewałem. Więc można sobie wrócić do ogrywania Warhammera, nie? Dobrze. Dobra, trzeba będzie ich po prostu tak wykończyć w ten sposób. Oni i tak czekają na posiłki. My mamy, myślę, dość dobrą pozycję. Na szczęście mimo wszystko większość tutaj jego strzał trafia. O. Dobra, dobra, stój, stój, stój. Już aż tak się tutaj nie pchaj. Oczywiście tryb strażniczy musicie mieć włączony.
Ready for war! What do you bid?
A jakbym was tak rozciągnął, o.
Taking position!
Was trochę cofnął, bo jesteście dość słabym oddziałem. Pięciu zabitych. Nie trafia nawet, dobra. Na tych snotlingów tam, na te snoty. Ewentualnie pounikać trochę strzału od nich.
Into position! Fall!
Elegancko. Dobra, i zaczynamy atakować. Teraz strzałę tutaj pójść w nich. Ogólnie szkoda, że nie zobaczyłem e, żadnego bohatera, bo w niego bym strzelał najchętniej.
No delays!
O, tak to możemy zabijać. O, jest, pojawił się Dubrok miażdżący twarze.
Right!
Imię jak każde inne, dobra. No tak, masz rację, coś cicho. Ale nikomu nie każę tutaj pisać, więc nic się nie dzieje.
Mógłby zacząć biec, a nie spacerujesz. Siema, Blue Arga.
On the hunt!
Dobra, przy, przed tymi snotami tutaj zdążyć. No i teraz tak. Snoty przede wszystkim, nie? To będzie najbardziej wkurzająca jednostka.
At the ready!
Dobra, zaatakują.
Missiles will fly!
No i teraz już nie wiadomo co. Ohydne tchórze na pewno trzeba będzie zniszczyć.
Sigmar, guide our fire!
Wycofaj, będziesz strzelał do bohaterów. Bo tutaj do snotów też postrzelajcie trochę.
I scum!
I tego całego Dubroka jakoś tutaj atakować.
Spearmen! By Ulric's wrath!
E, dobra, wy macie odpowiednie tryby włączone, jest ok.
Ranald's aim, we're ready! Spearmen!
Dobrze.
Huntsmen! Yes!
To strzelaj do snotów, jak nie możesz do bohaterów. Ewentualnie tego do Uga.
Very well!
O rany, no co cię tak zastawia tutaj, że nie możesz sobie strzelać?
Find your target!
O rany.
No escape!
Loaded, sir! Shoot!
Dobra, zaatakować od boku.
At speed!
Cholerne ła. Okej, teraz was tutaj też od boku, ciebie również od boku. Będziesz strzelał tylko dziada tutaj. E, wiem, że to jest ta druga umiejętność, ale tylko plus pięćdziesiąt procent podatności na ogień i,
Receive!
i spowolnienie dodatkowo.
Yes, General!
Więc to jakoś tam wielce nie wpływa na to, co się tutaj dzieje w walce.
Get them! Ranged weapons ready!
Ale w sumie mogę, skoro jest, to mogę. Dobra, was teraz tutaj.
Take the ground!
Was w nich, a wy strzelacie ok.
Prime! All set!
Dobra, jeszcze tego tylko snota rozwalić do końca. Strasznie irytujące, że tak wraca cały czas. dwieście hapsa, no dawaj, jeszcze raz go uderz.
Proceeding! Move! Taking ground! Kill!
Fire! Sigmar guides us!
Huntsman!
Dobra, zaczynamy tutaj przegrywać na środku. Niespecjalnie dobrze.
For
Chociaż ohydne tchórze umierają, to jest spoko.
In my sights! Tracking!
No, widzę, że nie możesz za bardzo strzelać. Postaraj się może do niego tutaj strzelić. Powinieneś mieć dość czysty
our right to live!
strzał. O, dokładnie. Ashuk zaraz zginie.
Endure!
Take aim!
Take aim!
Dobra, łucznicy już nie istnieją praktycznie. siedemdziesiąt cztery jednostki pozostały. Ale najważniejsze, że na ten moment uciekają, więc sobie wyślemy tutaj łuczników od tyłu i zaczniemy strzelać do tych jednostek. I powinniśmy jakoś to ugrać w tym momencie.
Sigmar's heirs! Conditions acceptable!
Dobra, oni to jeszcze postrzelali trochę, tutaj łucznicy nocnych goblinów, ohydne tchórze oczywiście trzeba ich ostrzelać.
Huntsman! Okay!
Rzuć w nich to spowolnienie.
This stinks!
Okej, nice. I mamy to.
Straight forward! For the Warhammer!
Mamy to.
Take aim! No lingering! For Sigmar, fire! For Sigmar, fire!
Okej, wy mu odpuśćcie, a ty go goń.
Huntsman!
Możesz strzelać biegnąc, więc
Done!
to właśnie powinieneś robić. Jest dość szybki niestety. Jak to goblin. O właśnie, właśnie, strzelaj biegnąc. Dobra, jeszcze jeden strzał. Nice. No dobra, czyli ogarnęliśmy tutaj walkę z orkami. No zobaczymy, czy secesjoniści, czy damy radę im po prostu uciec. Bo wygrać z trzynastoma jednostkami takim czymś to już na pewno nie da rady.
Captives are a burden.
No weźmy hajs i tak jakoś tam się zwróci. I teraz są ci secesjoniści, ja to zapisuję.
Back off!
Staramy się uciec.